Dzisiaj mamy <clears throat> kolejną, już trzecią katechezę rekolekcyjną. Czytania z dzisiejszej niedzieli, czwartej niedzieli Wielkiego Postu są niezwykle mocne i niezwykle charakterystyczne. Chciałbym w sposób właśnie szczególny dzisiaj nawiązać do myśli w zasadzie tutaj takiej jednolitej i bardzo takiej klarownej myśli naszych dzisiejszych trzech czytań liturgii Słowa. Księga Kronik mówiła o karze Bożej, jaka spada na Izraela, na lud Boży Starego Testamentu z powodu niewierności wobec Boga. I <clears throat> zaczniemy od tego, żeby dobrze zrozumieć, na czym polega kara Boża i na czym polega też sprawiedliwość Boża, bo to jest bardzo ważne, te tematy są poruszane nieraz i nie mamy tutaj klarownego poglądu na ten temat, a Ewangelia Świętego Jana dzisiaj jest bardzo <clears throat> wyraźna i nie możemy rozminąć się z tym prostym Chrystusowym wyjaśnieniem w Ewangelii, jak rozumieć działanie Pana Boga wobec nas. A więc Stary Testament nieraz mówi o karze Bożej i mówi o sprawiedliwości Bożej. Na czym polega sprawiedliwość Boża? Sprawiedliwość Boża polega na tym, że Bóg ustanowił pewien, można by powiedzieć, prosty porządek świata. Otóż porządek świata jest taki, że Pan Bóg stworzył świat dla siebie, nas wszystkich, czyli ludzi i cały świat jest dla Pana Boga. Bóg stworzył ten świat tak, jak się stwarza drzewo. Drzewo, żeby rosło, musi mieć korzenie zanurzone do ziemi i czerpać stamtąd wodę. Świat jest stworzony tak, że potrzebuje Pana Boga, że musi czerpać z Pana Boga.
I jeżeli ktoś nie czerpie z Boga, jeżeli ktoś na Bogu się nie opiera swojego życia na Bogu, to marnieje i niszczeje i obumiera. W związku z tym ten sprawiedliwy porządek świata polega na tym, że jeżeli ktoś jest blisko Boga, to wtedy żyje, a jeżeli ktoś się od Boga oddala, to wtedy skutki tego oddalenia od Boga są nieubłagane. Nieubłagane. I to jest właśnie kara Boża. Kara Boża nie jest jakimś mściwym działaniem Pana Boga, tylko jest skutkiem oddalenia się człowieka od Pana Boga. To jest skutek. Tak jak jeżeli kwiat wypadnie z wazonu, to uschnie, bo nie jest zanurzony w wodzie. Tak samo człowiek, który nie czerpie z Boga, no, ginie i obumiera. I to jest powód, dla którego no, tyle jest nieszczęścia w świecie. Bo świat się w dużym stopniu, zwłaszcza cywilizacja zachodnia, odcina od Pana Boga. I to nie pozostaje bez skutków. I to jest sprawiedliwość Boża. Bóg nie karze, tylko Bóg pozostawia człowieka swoim czynom. No? Pozostawia człowieka swoim czynom, ponieważ obwieścił człowiekowi, powiedział, wytłumaczył: słuchaj, potrzebujesz mnie. Jeżeli ze mnie nie czerpiesz, jeżeli nie jesteś ze mną, skończy się to dla ciebie źle. Prawda? I na tym polega ten całokształt nieszczęść, które w świecie można znaleźć. No i to jest kara Boża. Pan Bóg nie przychodzi, prawda, pełen złości i ponieważ mnie nie kochasz, nie szukasz i jesteś z dala ode mnie, to ja ci teraz pokażę. Kara Boża nie ma tego charakteru. Kara Boża jest, po prostu wynika z tego, że Bóg tak stworzył świat. Jeżeli się odetnę osobiście od Boga, to sama ta moja decyzja mnie ukarze. I na tym będzie polegała ta kara Boża.
No i to jest ten sprawiedliwy porządek świata. To jest jedno. A drugie to jest to, jaki jest Bóg. I teraz wielu ludzi uważa, że Bóg to jest właśnie taka istota mściwa, groźna, działająca przeciwko człowiekowi grzesznemu i tak dalej. Otóż nie. Święty Paweł w liście do Efezjan dzisiaj, to jeden z najważniejszych tekstów Pawłowych, że Bóg jest bogaty w miłosierdzie. A to, co święty Jan w Ewangelii napisał, Jan, apostoł, piewca Bożej miłości, mówi, że Bóg umiłował świat i dał Syna, no, aby nie potępić świat, aby nie, żeby mu pokazać, że widzisz, tak, tak, tak postępujesz, to ja ci teraz pokażę. Nie, tylko żeby zbawić. I teraz, żebyśmy dobrze rozumieli, kochani, gdzie jest Bóg. Bóg nie jest po stronie sankcji przeciwko człowiekowi za grzechy, tylko Bóg jest po stronie ocalenia. To jest tak, można powiedzieć, jak ten kwiatek powinien w wazonie stać, a pod wpływem jakichś tam czynników przeciągu czy czegoś, czy ciężaru wypada z tego wazonika, to Pan Bóg stoi, patrzy i natychmiast próbuje włożyć z powrotem. Pan Bóg zajmuje się ocalaniem człowieka od skutków grzechu, a nie pogrążaniem człowieka na skutki, ze względu na skutki grzechu. Bóg jest pełen miłości i miłosierdzia, a nie sankcji i prześladowania. Bóg kocha i chce każdego ocalić. Tak? I to jest głównym tematem dzisiejszej Ewangelii. I to jest szalenie ważne, kochani, żebyśmy to rozumieli dobrze, ponieważ jesteśmy przesiąknięci tym, że w Starym Testamencie właśnie jeszcze nie było tych słów Janowych, a ludzie no często, i to w Kościele niestety jest pewne niedomaganie duszpasterstwa, się nie akcentuje tego, co mówi Nowy Testament, tylko się często pozostaje na pozycjach starotestamentalnych. Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Bóg tak umiłował świat, że stworzył go dla siebie i chce, aby każdy był zbawiony. Nie zginął, ale miał życie wieczne. Aby każdy miał życie wieczne.
Aby nikt nie zginął. Tego chce Bóg i to jest szalenie ważne, żeby to rozumieć. Bóg jest po mojej stronie. Żeby każdy, no żeby się nikt nie ośmielił przed Bogiem stawać w takim zwątpieniu: oj Panie Boże, Ty tam mnie, ja tak jestem marny i tak dalej. Nie, Pan Bóg, niezależnie od tego, czy jestem marny, czy nie jestem marny, Pan Bóg mnie kocha i to wynika z Boga, a nie jest wypadkową dopiero naszego postępowania. Bóg ma takie serce po prostu. Bóg ma serce bogate w miłość i miłosierdzie. I dlatego Ojciec posłał Pana Jezusa na świat jak tego węża na pustyni, jak Mojżesz postawił na wysokim palu węża, bo tam była plaga węży i węże jadowite kąsały i ludzie umierali od tych węży. I wołali do Boga, żeby Bóg cofnął te. Co to są te węże jadowite? Węże jadowite to są grzechy, prawda? To w Starym Testamencie no tak właśnie pamiętamy, że wąż doprowadził do grzechu w raju. Węże jak kąsają, to zabijają. Jad węża to jest ten skutek grzechu. Kto grzeszy, ten umiera. Kogo kąsa wąż, ten umiera. I po co przychodzi Pan Jezus na świat? Po to, żeby się wywyższyć na naszych oczach i być tym na wysokim palu. I każdy, kto przyjdzie do Pana Jezusa, przyjdzie i zwróci się do Niego, widzisz, jestem pokąsany przez węże grzechu, ale chcę być ocalony. Każdy, kto spojrzy na węża, będzie uzdrowiony. Każdy, kto uwierzy w Chrystusa, będzie ocalony przed skutkami grzechu. Prawda? Każdy będzie ocalony przed skutkami grzechu, czyli przed w konsekwencji potępieniem, przed utratą Pana Boga, ale też przed nadmiernymi doświadczeniami na tym świecie. Trzeba w to wierzyć, dlatego trzeba pamiętać, że mamy Boga po naszej stronie, przy sobie i Bóg nie chce, żebyśmy się bali. Bóg nie chce, żebyśmy się bali tego świata pełnego grzechu, tego świata, w którym jest zła wiele i co nieraz niepokoi nasze serce. Bóg nie chce, żebyśmy się bali. Bóg nie jest Bogiem strachu. Bóg nie jest Bogiem, który człowieka jakoś piętnuje i prześladuje. Bóg jest Bogiem, który chce nam pokazać, żebyśmy się dobrze czuli w Jego obecności.
Żebyśmy się zachwycili, jak mamy Go w zasięgu ręki. I teraz Pan Jezus mówi, każdy, kto we mnie uwierzy, będzie miał życie wieczne. Co to znaczy uwierzyć? Otóż wiara wiąże się z nawróceniem i to nie oznacza, tutaj jest znowu rzecz, która wymaga wielkiego, no, dobrego zrozumienia. Kara, wiara, to chciałem powiedzieć, wiara to jest moje odkrycie, że Chrystus, szerzej Bóg można powiedzieć, jest moim ratunkiem. I teraz każdy, kto uważa, że potrzebuje ratunku, bo go kąsają te węże, czyli mu zagraża grzech, odejście od Boga. Tak, każdy, kto uważa, że potrzebuje ratunku, ten ratunek znajdzie w Chrystusie. Każdy, kto uwierzy, że Bóg jest jego ratunkiem, będzie ocalony. Zatem wiara to jest taka decyzja, że w Bogu jest mój ratunek. To jest uwierzenie, że Bóg jest moim Zbawicielem, Bóg jest moim oparciem, tak? I jeżeli wierzę Bogu, to odrzekam się, czyli wyrzekam się zła. I to jest nawrócenie. Ja podejmuję decyzję. Nie chcę czynić zła. Nie, że nie będę czynił zła. Nie, bo wiadomo, że się mi tak to nie uda od razu, ale nie chcę. To jest, czy odrzekasz się grzechu, to co przy chrzcie, czy odrzekasz się grzechu, by żyć w wolności dziecka Bożego? Czy odrzekasz się? Więc ja, kiedy uwierzę Chrystusowi, to muszę uwierzyć, że On mnie może doprowadzić do zbawienia. I ja potrzebuję tylko tyle, zaufać Chrystusowi i wyrzec się zła. To znaczy, ja nie chcę czynić zła. O. I to jest wiara i nawrócenie. I to jest początek. I Chrystus obiecuje, że każdy, kto podejmie taką decyzję wiary i nawrócenia, będzie miał życie wieczne. To znaczy każdego, kto się zda na Chrystusa w tej swojej właśnie decyzji, <clears throat> każdego Chrystus doprowadzi. Czyli wiara i nawrócenie nie oznaczają już doskonałości człowieka. Oznaczają tylko, że ja się poddaję Chrystusowi, a On mnie dalej poprowadzi. Jeżeli ja nie wierzę w to, że On mnie poprowadzi, bo uważam, że oj, taki jestem niedoskonały, taka jestem słaba, taki... No to jest szatański podszczep.
Ponieważ Bóg chce, żebyśmy się na Niego tutaj zdali, prawda? Patrzyli na tego węża wywyższonego, czyli na Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Tego chce od nas Chrystus. Zdajcie się na mnie, a ja was doprowadzę do życia wiecznego. Ja was doprowadzę, tak? I to jest właśnie decyzja wiary. Ona oznacza takie zbliżenie się do światła, jak mówi święty Jan. Każdy, kto się zbliży do światła, no to co światło zrobi z nim? Po pierwsze, rozświetli w nim, co jest złe. I człowiek wtedy zobaczy, aha, to powinienem zmienić, to, to, to i to. Światło mi to pokaże i światło mi też pokaże, jak to zmienić. Ono mnie poprowadzi przez tą moją decyzję wiary. Zbliżam się do światła, a jeżeli nie wierzę, to cofam się od światła. Nie chcę, żeby Bóg we mnie działał. I to jest, kochani, no, szalenie ważne tutaj, żebyśmy rozumieli, że to nie chodzi o to, że ja już mogę mieć pewność, że coś radykalnie w jednej chwili pyk i się zmieni, prawda, w moim życiu. Nie od razu pyk i się zmieni, tylko ja się daję do dyspozycji Chrystusowi. Daję do dyspozycji, wierzę i opieram na Nim. Opieram na Nim wszystkie swoje, no, całą swoją przyszłość, wszystkie swoje plany, zamiary i tak dalej. Oddaję to Jemu, przychodzę do światła i proszę, żeby we mnie to światło rozświetlało ciemność i wypalało to, co jest złe. I teraz jak się zbliżamy do światła i zobaczymy, że są pewne grzechy, to będziemy to teraz mieli, prawda, w Wielkim Poście niedługo, no i też do spowiedzi będziemy się wybierać i no, więc w świetle widzimy grzechy. No i teraz podszept szatański w tym momencie jest taki, a widzisz, ile w tobie jest grzechu, ile słabości, ile tych wszystkich różnych trudności, no widzisz, no i to cię przeszkadza, to cię oddala od Pana Boga i ty nie będziesz blisko Boga, dopóki tego nie zmienisz. No? I tu już jest oszustwo złego ducha, bo to chodzi o to, Chrystus mówi tyle: zbliż się do światła, zobacz, zobacz mnie i zobacz, no, że jesteś słaby. Zobacz, że jesteś słaby, że jesteś słaba i zobacz mnie, bo ja dla ciebie właśnie tutaj na tym wysokim palu jestem Dostępny. I uwierz mi. I ta decyzja wiary będzie polegała, będzie jej konsekwencją to, że ja mam się skupić, słuchajcie, to jest szalenie ważne, w tym, co wiara zapoczątkuje. Wiara w Chrystusa coś we mnie, jakiś proces zapoczątkowuje i co ja mam w tym procesie zrobić? Mam mianowicie skupić się na Chrystusie, a my często skupiamy się na sobie. Oj, tak mi źle. Oj, tyle mam grzechów. Oj, tak mi ciężko w życiu. Oj, tak. Nie. Ty jesteś moim Zbawicielem. Ty jesteś moim światłem. Ty jesteś tym wężem dla mnie wywyższonym na pustyni. Ty jesteś jedynym moim oparciem. Ty. Ja chcę Ciebie poznawać, ja chcę się od Ciebie uczyć, ja chcę Ciebie kochać, ja chcę przylgnąć do Ciebie, ja chcę stać się Twoim najbliższą Tobie osobą, zależy mi na Tobie, tęsknię za Tobą, kocham Cię, szukam Cię. My mamy tyle do powiedzenia Chrystusowi. Nie zajmować się sobą i własną nędzą, tylko ją powierzyć, a zajmować się naszym Zbawicielem. Mamy wspaniałego Zbawiciela, który nas kocha i życie swoje oddał za nas. On jest zajęty właśnie naszym zbawieniem. On się nieustannie troszczy o nasze zbawienie. Dlatego człowiek traci ogromnie dużo, jeżeli paprze się tylko w tym świecie pełnym właśnie słabości i mu się wydaje, że to jest pobożne bardzo, że tak się pokornie właśnie uniża i tak dalej. Pokornie uświadamiam sobie, że jestem grzesznikiem, potrzebuję Ciebie i dlatego, że potrzebuję Ciebie, to się po prostu rzucam Tobie na szyję. To jest szalenie ważne, rzucić się na szyję Zbawicielowi, a nie zajmować się sobą. I właśnie chciałem Was, kochani, uczulić na to w tę dzisiejszą niedzielę, kiedy tak cudowne słowa padły pod naszym adresem, że Bóg tak bardzo nas wszystkich i cały świat i nas wszystkich ukochał, tak bardzo ukochał. Chrystus się nam tak oświadcza, kocham was. No i czeka na odpowiedź. Pokochaj też mnie, pokochaj. A zobaczysz, jak wszystko będzie się w twoim życiu zmieniać.